Cześć, to jest wot Flesz. W tamtym tygodniu nie było klipu tygodnia, ale to nawet dobrze, bo zostawiliście z tego powodu bardzo dużo komentarzy. To jest chyba dobry sposób na to, żebyście zostawiali pod tymi filmami więcej komentarzy. Więc w tym tygodniu też nie będzie klipu tygodnia. To zaczynamy. W tym tygodniu wgrano na serwery aktualizację 1.23.1, a w czwartek rozpoczęła się pierwsza w tym roku przepustka bitewna, w której zdobyć można czołg premium Charioteer Nomad. Film o tym pojeździe jest na moim kanale, więc możecie skorzystać z linku w opisie filmu, jeśli szukacie o nim informacji. Po starcie maratonu okazało się, że cena sprzedaży tego czołgu jest błędna i wynosi tylko 20 tysięcy kredytów. Dlatego wczoraj wgrano mikrołatkę i naprawiono ten błąd. Przypomnę, że maraton trwa do 25 stycznia, a oprócz samego maratonu możecie dołączyć do jednej z 5 drużyn i wykonywać specjalne misje dzienne, za które dostaniecie nagrody. Aby dołączyć do drużyny, musicie wybrać jednego z 5 bohaterów filmu na specjalnej stronie, do której zostawiam link pod tym filmem. Po dokonaniu wyboru zaczniecie dostawać misje w kliencie gry. Po wykonaniu 5 razy drugiej misji bojowej otrzymacie wszystkie nagrody przypisane do danego bohatera, a w sklepie w grze codziennie otrzymacie darmową ofertę, którą możecie odebrać w kliencie gry. Do supertestu trafił nowy amerykański czołg średni 8 tieru o nazwie Chrysler MTC 2TC. Maszyna dysponuje armatą zadającą 360 uszkodzeń na strzał przy penetracji aż 225 mm na zwykłych pociskach i tylko 255 mm na amunicji premium. Przeładowanie działa i celność tej armaty nie powala, ale za to czołg dysponuje niezłą mobilnością i 10 stopniami wychylenia działa w dół. Ciekawostką jest to, że cała czteroosobowa załoga obsługuje pojazd z wnętrza wieży. Drugą maszyną, która trafiła do supertestu, jest 10-tierowy brytyjski czołg średni Vickers Mark 3. Jego działo zadaje 390 uszkodzeń przy penetracji 268 mm w przypadku użycia amunicji podkalibrowej i aż 330 mm strzelając pociskami kumulacyjnymi. Działo jest bardzo celne i ma niski czas skupiania, ale pojazd jest tylko symbolicznie opancerzony, przez co na pewno będzie trzeba grać nim bardzo ostrożnie. Więcej newsów dziś nie ma, więc czas na klip tygodnia.